Cześć wszystkim, tu Skiper.
Xar.
I zaczynamy dzisiaj. Który to już odcinek?
Piąty.
Serii Ultimate Tree Survival. I mam dla was niespodziankę. Otóż po dokładnym przyjrzeniu się temu oto pięknemu domostwu stwierdziliśmy z Xarem, że jakoś nam się zbytnio nie podoba. Dlatego...
Jak myślałeś? Jak ja to budowałem?
Czekaj chwilę. Ja też to budowałem. Czekaj chwilę. Dobra. I dlatego doszliśmy do wniosku, iż zaprawdę powiadam wam, wybudujemy coś o wiele lepszego. Dlatego, kiedy nie patrzę się, kiedy na dole rosło zboże i melony, my zapierdzielaliśmy tam u góry i stworzyliśmy,
I nie patrz jeszcze do góry, nie patrz jeszcze do góry. To jest najważniejsze. My zapieprzaliśmy. This shit.
jakby to powiedzieć, twierdzę.
This shit.
To dojście tutaj wszędzie zabunkrowane jest.
Tak, ładnie stylowe wejście.
Tak, stylowe bardzo. Tutaj wszędzie
A tutaj.
bunkier, żeby Xar wychodząc na górę się nie zgubił.
Ha, ha, ha.
I wytworzyliśmy... Oj, czekaj, tędy.
Jeszcze dziadostwo jedno.
Tak. O, skrzynka.
No właśnie.
No, na górę.
Jestem.
I stworzyliśmy... Tam, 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 tam.
To.
Czekaj. A!
Ja tu już jestem, ja tu już idę do swojego domku.
Dobra, jeszcze raz.
Mam swoje przejście.
Tam, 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 tam.
Tu.
Tak, może stąd nie wygląda to zarąbiście, ale...
Tak, ty. Ale zombie musi nie wchodzić.
Ale nikt tędy nie przejdzie. Creeper, zombie.
Jest, mogę nie wchodzić.
O.
Wiesz, mam takiego pecha, że nie mogę chyba do...
I mam taki piękny widok.
A nie mogę do skipera chodzić.
Możesz do mnie wchodzić? Wypierdalaj, gdzie ty biegasz? Nie bij mnie, nie bij, bo ci oddam.
No lekko przecież, no. Au, nie trafiłeś.
Czekaj.
Oj, mam dwie kości. Będę ci bić kością.
Nie waż się. Wiesz czemu?
Dobra, poddaję się.
No właśnie.
Ej!
To co? Chodź na dół.
Jest tu, szkielet jest. Szkielet tam jest.
Gdzie?
Na samej górze. O nie, zacięłem się w drzwiach.
Ale po to, żeśmy to robili.
Fuck! Nie, nie.
Czekaj, ja otworzę, a ty wchodź szybko za mną.
To nie są otwarte?
Wchodź szybko, bo działają na ten, na przycisk.
Jest. Wiesz, mi się wydaje, że ja otwieram te drzwi.
I teraz, no bo ty otwierasz, ale ty nie.
Ja tu...
Dobra, chodź na dół.
Ale jeszcze do mnie może.
A, no tak, dobra, będzie... Czekaj, było na MTV coś takiego. Dobra, mniejsza. W każdym razie było tak.
Tu, ja tu mam przedsionek, a tutaj jest moje.
Tak, to był stary dom, ale nie dało się nic... Znaczy Xar nic nie mógł robić, dlatego wybudował sobie dodatkowy balkon. Ma teraz piękny widok na żelazo.
Na takie dwa. Na żelazo.
A, właśnie.
Idę po żelazo.
O kurczę, czy ja mogę sobie... Oj, nie mogę sobie zmienić tego.
Wiesz co? Teraz może cię zaatakuję.
Nie.
Tak, tobie też dałem. Przepraszam was wszystkich, ale nie chce mi się włączyć dzisiaj już teksturpaka.
Nie dałeś, tylko sobie zrobię.
To co, idziemy na dół i zobaczymy w końcu zrobione tabliczki. I może Xar na dole przeczyta, co mamy dzisiaj zrobić.
To moim pięknym.
Chyba że nie pamiętasz.
Kurde, ja się tu gubię. <laughs>
Jest to zrobione tak, że tu się nie da zgubić.
Ale ja się blokuję cały czas.
A to można. Dobra.
Jezu.
Ajej. Co znowu?
Dogonię cię, dogonię cię, dogonię cię.
Tia.
Będę spamował broń.
Tak.
Wiesz, o co chodzi.
Oglądałeś, tak, ja też oglądałem. Hopa, hopa.
Ty już... Gdzie teraz chodzimy? Niżej?
Teraz tutaj, do domku.
A. Jezu, bym spadł.
I uwaga, są tabliczki. Tu są zadania główne, wszystkie miksery.
Wreszcie po 5 odcinkach.
I tak, znajdź wszystkie domki.
Ale atak z powietrza.
Dobra, dobra. Znaleźliśmy dwa. Jak jest więcej, to piszcie, to na razie nie zajmiemy. 10 diamentów zacznijmy dzisiaj szukać. Nether w następnym odcinku. Nie zasłaniaj.
Nie.
Zrób cały zestaw rzeczy żelaznych. To pod koniec odcinka. I zwiedź wszystkie wyspy. To teraz zrobimy.
Ale rzeczy żelaznych plus broń?
A tymczasem zdejmujemy tak to. Kopaczka i te rzeczy.
To może zróbmy sobie ten.
To pod koniec.
Jak będziemy...
Wiesz, zbroja.
Ja proponuję zejść na sam dół teraz.
Ja proponuję skoczyć po rzeczy i zrobić most na resztę wysp.
A ja proponuję zejść na dół.
Dobra, to ty idź na dół, zbierz przy okazji zboże. A ja skoczę po rzeczy.
Chlebek będzie.
Chlebek.
Jeśli będę mógł zebrać zboże.
W prawo!
Ale ja idę pod dość... A, mam już.
Nie ta mańka. Nie w tą mańkę, czy jak to tam było.
Czyli gdzie mam wejść?
W dół. W dół nie jest zrobione przejście, więc możesz się zgubić.
A, ten. Kurwa.
O, masakra. Hopa, hopa.
A nie, to jest diament.
Ups, ups, ups.
Patrz, schodzę.
Dobra.
Schodzę. Ej, to dobrze, że ty kiedykolwiek to zrobiłeś, kiedykolwiek to zrobiłeś. No, to przejście to zrobiłeś.
Czemu się powtarzasz? Zrobiłem.
Nie wiem, zacięła. Fuck, slime mi przez...
Tak, slime'ów jest tam od cholery.
Fuck! Zmywać, zmywać, zmywać. Wow, ale ładnie.
Cyk.
Ja robiłem swój dom kiedy.
Żelazo. Ej, to ja może teraz zrobię to wszystko.
Ty dziadzie jeden. Wypieprzać ode mnie. Jezu, tego jest za wiele.
One cię kochają.
Spadać!
<laughs>
Ała, ała, ała. Ratunku, ratunku.
No żyjesz, żyjesz. <laughs>
No tak, pewnie nie będę mógł zebrać zboża.
Dobra, dobra wiadomość. Xar ma już frapsa i inne rzeczy potrzebne do nagrywania, więc jak odpowiednio go wymęczycie, e-mail do niego podam w opisie.
Miło mi.
Więc jak zaspamujecie, to może będzie też nagrywał. Tak, zbroja jest.
Kto chce, żebym ja nagrywał? Jak tu wejść?
Taka bramka od drugiej.
Miecz jest. A, jeszcze kopaczka.
Fuck, slime! Trzeba coś zrobić z tymi slime'ami na dole.
No, nie wiem, czy jest jakiś problem, żeby zablokować, bo to masakra. W ogóle to przeszlibyśmy się tak za dwa odcinki tam.
Ej, gdzie tu jest wejście, kurde? A tam jest.
Tak, achievement get, mamy już wszystko z tego.
Jest.
Co? Nie stękaj.
No nie, nie mogę otworzyć. Nie mogę tam zbierać.
Dobra, chodź na górę. Dobra.
Ej, fuck, te slimy mnie pchają. Muszę wejść. Gdzie było wejście?
Ja to jest zagadka. A teraz...
O, diament. Mogłem sobie wziąć kilof żelazny. O, slime ball.
A, to te rzeczy już zostawię.
Slime ball. Mam slime ball 15.
To mi się przyda.
Spadać ode mnie, dziady.
Ty ich chyba nie lubisz.
Nie, w ogóle ich nie lubię, jak mnie cały czas przesuwają.
Dobrze, dobrze, też ich nie lubię.
Kocham ich po prostu.
Taki jeden slime, który co chwilę cię posuwa. Bierze cię od tyłu i inne rzeczy.
Tak, jeszcze przy... A to wszystko przez to, że... Nie wiem, jak one się... No nie mogę... No help. Po prostu spieprz.
Dobra, tepnę cię do mnie, ale muszę zejść.
O!
Tak, tu jest bedrock.
Ej, nie, spadnę za chwilę, kurde. Slime ball następne.
Nie, trzymaj się. Trzymaj się już do siebie, do mnie, no, coś robię.
O, tu mogę... Chyba jakoś wejdę. O, co, tu masz game moda? Czy ty masz?
Nie, mam opa. <laughs>
A.
To jest to taka rzecz, której ty nie masz, tak.
Ciekawe dlaczego.
No, może przez to, że to mój serwer, a ty masz czasem dziwne pomysły. Dobra, masz tu pół staka.
Jak zrobić chuja z diamentowych tych.
Take this. Bierz drewno i chodź na wyspy. Która jest najbliższa? Tą zwiedziliśmy.
Tam była. To ta, z której mam widok, chyba na widok na nią.
O właśnie, to co... To, tam się przejdziemy, bo tam w ostatnim odcinku nie byłem.
Wziąłeś drabinki?
Nie, ale mam drewno.
A tam są już chyba drabinki.
Są, bo ja tam dokończyłem to, jak robiliśmy domek, ale żeśmy tam nie byli w czasie nagrania. Come on.
Ty byłeś.
Opa, no i ja byłem.
Ja nie byłem wcześniej, bo ty chyba byłeś.
Oj, tam się czepiasz.
Teraz żeby... Jak to zrobić, żeby nie spaść?
Przez... O, zombie, zombie.
Jest.
Tak, w ostatnim odcinku Manifoxa było coś o zombie, zombie.
Ja oglądałem jeszcze.
Głupie, głupie. Tępe, tępe. Ogólnie takie jakieś.
Teraz na shifcie, żebym nie spadł.
I tak spadniesz.
Nie gadaj, bo ja mam tutaj drewno.
A ja mam miecz żelazny. O, owieczki.
Ja też. Wiesz, ja też mam.
Dobra, w którymś odcinku trzeba będzie je sprowadzić tam.
Mamy zrobić tym?
Łóżko mamy zrobić.
Mamy łóżka.
Ale mamy zrobić. No, bo łóżka były w skrzyni.
Nie.
Nie?
Tak?
Tak? Nie? Dobra, tu jest ten, zejście. Poświęcisz się.
Gdzie?
Tam. Daj miecz.
Chyba tam mam ci dać wszystkie rzeczy.
No, za wyjątkiem trzech drewienek, żeby jakby coś wydostać stamtąd.
Teraz.
Wyrzuć wszystko, ja ci dam resztę.
Akurat się fajnie zrobiło.
No i resztę mi. Uuu, jedna wełna. I to właściwie to ja chyba zabiję te owce. Bo czy na łóżko są potrzebne trzy wełny?
I gdzie to jest jeszcze?
Tam. Chodź tu. Tutaj. Wbijaj się.
Znowu ja.
Ostatnio ja byłem.
I już... Find the button.
Tak, to ja może jednak zejdę do ciebie.
Jest, wiesz, co tam jest?
Co? O! Potiony.
Potiony of Sweetness. Co to jest sweetness?
Chyba z cukrem. Słodki potion. <laughs> To czekaj, ja znajdę ten.
Sramy, sramy, sramy. Chyba się już skończyło.
O, ale fajnie. <laughs> Nawet nie potrzeba. Tu jest?
Chyba się skończyło. Chodź. Nie, to miałem na myśli.
Ojej. A się tu do...
O, nagle drewienko spadło.
O, je. Leci drewno.
Jak to jest?
Teraz ja lecę. <laughs> Ładnie.
Dobra. Czekaj.
Nie przejdę chyba przez tę dziurę. Idź ty, zboczeńcu.
No. <laughs>
Ja się muszę dostać. Kurczę, kilofa żeśmy nie wzięli.
No. To byliśmy na tej wyspie, nie chcę się. Co tam dalej?
Teraz następna wyspa.
Co tam jest dalej?
O, tu jest. No to tyle było w dyspenserze. Aj.
Co to daje sweetness w ogóle?
Czuję się zgwałcony. Przez wodę.
Dlaczego? Rzucę ci wszystkie rzeczy i się zabiję, bo jestem głodny.
Woda chciała mnie zgwałcić. Tak? No to gin.
No. Ale no to muszę się zabić na początku, jak chcę ci rzucić wszystkie rzeczy.
No to rzuć. Stoję mi tu. A, to jest tego, speeda.
No wiem, już mi się przypomniało.
A musimy znaleźć jeszcze resztę. Ale tu piszę pod tym speed.
A tam jest diament, to zaskoczę.
Gdzie? O, diament!
To... Wejdź.
No i by poleciał.
Au, au. A ty też dostałeś.
Tak.
No nie, nie, nie.
Co? Masz tam źródełko, naprawiłem, więc można spadać.
Poczekaj, gdzie to jest? Wiem, wiem, szukam. Poszukam go. Ej, dlaczego mi nie idzie?
Już. Shift.
Ej, co jest?
Co?
A nie, kurde.
Nie masz game moda? Nie, nie.
Nie, nie, nie game moda, tylko mi minimapa.
<laughs> Wysiadła?
Tak, bo aktualizowałam Minecrafta na tym bez lagów.
Oho.
Czekaj. O, to jest mój dom.
Opa. Ała.
To jest moim domku.
Muszę zjeść.
Kurde, zostawiłem otwarte drzwi.
Muszę zjeść zombie.
Do zombie musisz zjeść?
Dobra, tą wyspę żeśmy zwiedzili. Jest tu coś, o czym zapomniałem? Nie wiem.
Myślałam, że tu coś stoi. O nie, i znowu muszę spłacić tym.
Świnko, nie, nie. A, dobra. Już myślałem, że chciałeś zginąć. Kurna, co za świnia.
<laughs>
O, którędy, którędy się pcha?
Co tam się dzieje?
Którędy się pcha? Weźmie zielona herbata i się uspokoi.
Ja?
Nie, pamiętasz ten? Kabaret. Nie, to nie był. W każdym razie neonówka? Może w każdym razie któryś kabaret miał ten z zieloną herbatą. Portfel zła energia, telefon zła energia, weźmie zielona herbata. No i naciąga na następną wyspę.
Gdzie schodzimy?
Następna wyspa jest tam, ostatnia już.
Czyli dobrą stronę idzie.
Naciąga, naciąga, naciąga. I tak kiedy.
W dobrą stronę idzie. A to ja mam na tu widok. Ej, to chodźmy do mnie.
Tak.
Kurde.
Chcesz mieć przejście?
No i tam zejdziemy, wiesz, odbudujemy sobie trochę, zniszczymy mój domek.
Wiesz co, to ja się tepnę do ciebie.
Uważaj, bo ja <laughs> będę specjalnie skoczę.
Nie waż się, bo mam wszystkie rzeczy i miksturki.
To poczekaj, jeszcze nie wchodzę.
To weź wyjdź gdzieś tam.
To wychodzę do samego domku i sobie się tepniesz.
Uhuhu. Czuję się dziwnie.
Dlaczego?
Bo nie ruszam <laughs> tym myszką. Go up, go up, bo nie chcę, żeby mi coś zaszło od tyłu.
To patrzę, czy zajdzie tu.
Tak, tylko że nie mam jak.
To masz problem.
Ja.
Jestem już wysoko. O, jak...
Już.
No, teleportuj się.
Już.
O. A!
O.
Po czeńcu wchodzisz we mnie.
Gdzie się wpieprzasz po prostu?
No szlak, ja...
<laughs>
Dziadzie.
No gdzie? Gdzie? Gdzie od tyłu człowieka brać?
Spieprzaj.
Bo ja tu mam takie to.
Dobra, dobra, okej.
I tu taki ten creeper.
A, dobra, zostaw, zostaw, zostaw.
Zginiesz za atak.
Ty. No, ej, właśnie, ode mnie wiesz.
<laughs>
Ej, no nie! Poczekaj, gdzie był mój dom? Tam, gdzie się ostatnio rozpieprzył creeper.
O, zjem sobie zupkę z grzyba.
Wow, dlaczego dostałem?
Było spadłeś?
Tak?
O, mogłeś. Aj.
Nie!
Nie trafiłeś?
Ha, ha, ha!
<laughs> Czyli tak.
Nie, zagapiłem się.
Te, to zostaje, to zostaje.
Tędy, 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 tędy.
Nocka się zbliża. Trzeba będzie spać.
Jest.
What? Dobra, idę tu, tędy do ciebie.
Dobra, oddaj mi mój miecz.
Idę, idę.
Otwieram ci drzwi. Otwieram przed tobą drogę.
Grazie, grazie. Ten jest fit. I tam? Tam.
Tam. To możesz rozpieprzyć.
To tu.
O.
Dobra. Weź kilof.
Dobra.
I ewentualnie jeszcze siekierę, bo obstawiam, że tam jest mechanizm. Tak, jest mechanizm.
To ty robisz drogę? Ja idę za tobą. Na shifcie. Jest.
O, krowa. A to tam jeszcze jest jedna wyspa. To jeszcze dwie wyspy mamy.
No wiem. Nawet nie widziałem, że jest tam to. Ja ci będę kierować.
Która?
Dobrze, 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 dobrze.
Czuję się dziwnie, patrząc w dół.
A mi się robi... A ja mam lęk wysokości.
Ta przepaść mnie przeraża, bo tam nic na dole nie ma.
Wiem, to jest najgorsze.
Znaczy wiesz, tak.
O, widzę nas inną naszą trasę. Dobrze, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Którą? A, tam na dole.
Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę.
A to... O, jest ta świnia zła. Patrz, świnia, świnia. To tak, która mi się wpieprzyła.
O!
O, je.
O nie, nie skręcaj, bo ja nie pójdę teraz.
Shift. Take shift.
Mam na szybcie, patrzcie, czy mam na szybcie.
Ale się grzybów.
Bo coś zjebało się. A to kurczak. I się kręci do góry, ten. Tak wiesz, tak.
Gdzie?
To jest pierwsze, że już na dół jesteś.
A.
A dobra. Jeden kurczaczek. Kurcace. O, coś zjebało się.
Czekaj. Nie, bo tędy nie wyjdę.
Noc się zbliża, masz pochodnie?
Niet.
Krowa spadła!
O, z owcą. <laughs> Ze owcą.
Ej, no mówiłeś, że one mają ten, one mają już inteligencję.
Tak, ale owce i tak są głupie.
No, masz rację.
Owca jest głupia z natury. W ogóle jedno muszę zabić na łóżko. Chodź.
Przecież już mamy trzy. Czy nie zabiłeś tam tyle?
Ale nie. O,
Nie, nie spycha mnie, kurwa!
nie knij.
Spadaj stąd, spadaj, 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 spadaj.
A, zostaw owce, musimy mieć owce do rozmnażania się.
Jest, tu jest mechanizm.
Jest tu pułapka?
Oby była.
Jest.
Jest, schodzę, schodzę.
Wchodzisz.
Au. Find the button. Ile są torcze?
Zielona pochodnia. Naciskaj, aż coś fajnego wypadnie.
Torch, torch, torch.
Opa.
Może nie będę używać tego cały czas. Miecza. Torch. Mów, kiedy coś ciekawego wypada.
A, nic nie ma, dobra. Daj ten.
Co?
Kill off.
Nie.
Daj.
Sam wezmę.
No, dobra, ale to może nie tu, bo woda zaleje.
Ej, no a jak ja wyjdę?
A jak ja wyjdę? Muszę najpierw ja się wykopać, nie?
O, mogę to tutaj ciąć. Fajnie.
Tu musisz się wygrzebać.
Dziadzie mały, ja też chcę.
Owca. Oż ty! Oż ty w mordę.
Co tam się...
Oż ty w mordę.
Ej! Ja nie mogę wyjść.
Ej, chodź tu, weźmiesz moje rzeczy, ja idę na rozpierdziel.
Co jest?
Ej, nie, owca, nie, nie, nie.
Kurwa, krowa.
<laughs> Gdzie ty tej krowie włazisz?
Nie wiem.
Chodź tu. Tu do dziury...
Albo wymiona, albo coś.
Tu do dziury wrzucam ci wszystkie rzeczy. Weźmiesz je, zadbasz o nie i ja idę na walkę, bo ja tam ten...
To ja też. A ja sram tu.
Ej, nie, weź to wszystko. Bierz to.
Kurczę!
Spadłeś.
Człowieku, ale ty masz to wziąć, bo ja...
Nie, to ja wezmę, ja pójdę.
Dobra, to ja ci nagram. Wszystko, wszystko. Jedziesz, jedziesz. <laughs>
<laughs>
Miałeś iść, nie uciekać.
Spierdalam.
Nie, nie bierz owcy od tyłu.
Ej, biją się, biją się, biją się. Brawo! Nie, nie zabijaj, nie zabijaj.
Nie zabijam.
Nie, nie zabijaj.
Jezus.
Owca, uważaj.
Patrzcie, poleciał za nim. Ej, weź ty się odsuń. To idziesz na nich czy nie?
Idę. Ej, tak stracę przecież. Spierdalaj, owca.
Bądź humanitarny, zabijaj od razu. Oj.
Yeah.
Już.
Yeah. Ała. Zombie.
Zombie, zombie.
O nie, i one wejdą do mojego domu. Spieprzaj. Spieprzaj, dziadzie. Spieprzaj, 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 spieprzaj. Dostaniesz mordę. O kurde, jeszcze jeden. Spieprzaj. Ojcie. Jest! Winner! Jest! Uhu, O kurde, tu jest dziura.
Czujesz się wygrany.
Zapomniałem o niej.
Czekaj, zrobię ci ten. Zrobię ci...
Półpłytki.
Nie, wejście. Oryginalne. Made by China.
To daj, zrób mi jeszcze takie półpłytki. No dwie.
Wie?
No.
Pokiego?
I tutaj jest, może postaw płotek.
Może płotek? Płotek mam. Posiadam.
Zrób mi półpłytki, bo masz te.
A, masz dziurę w dachu.
No.
No wiesz, nie będzie ci przeciekać.
6 aż?
Co? No bo 6 jest zatem.
No to jest 6.
Dobra, idziemy się przespać. Ty idziesz do siebie się przespać.
No. Przecież jestem u siebie.
No tak, ale tak dla uściślenia.
Co moje rzeczy w ogóle?
Nie wiem, ale potrzebuję jeszcze jednej wełny. Masz drugą wełnę?
Ej, okej. Spadłem z łóżka.
Czujesz się zajebisty. Dlatego też będziesz nagrywał, bo ty też masz takie fajne momenty. Śpiemy.
A ja, nie. Kurde, ale trzeba będzie to nagrać kiedyś.
Co?
Jak to się dzieje, że mi to wszystko odpala.
No co będziesz nagrywał, nie? Następna wyspa dzisiaj. To od ciebie znowu w dół?
No, ode mnie. Tutaj następna. Ej, tutaj mi wszystkie rzeczy mają.
Już idę do ciebie. Postaw sobie półpłytki. Co się bijesz?
Tam jest szkielet. Spierdalaj, dziadzie!
Creepy! Idź za creepera.
<laughs> Tam jest w ogóle, co tam jest? Tam jest cała ta.
<laughs> Ale, ej nie, dobra, nie, to był żart, chodź tu.
No chodź tu, kurde. Nie. Ja go zabiję.
Dobrze.
Jestem hardcorem. Ja w ogóle...
Ej, tylko zostaw ten mostek w spokoju.
Idzie do ciebie.
Come on, motherfucker. Nie!
<laughs> Zrobił boom.
Fuck! O, mechanizm. Tu jest szkielet. Tu jest szkielet.
To ja. Dobra, ty się baw, a ja...
Spieprzaj szkielet. Ała, dostałem.
Na tą? Nie, na tamtą. Czemu ja tu mogę?
Szlok!
A, spoko.
Jest. Żyję, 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 żyję.
Tak, nie ciesz się tak bardzo.
Mechanizm. Mechanizm, mechanizm, mechanizm.
Sprawdź, jak działa.
Gdzieś tam już.
A, drabinki trzeba. Drabinki must be.
O, repeater.
Let it be, let it be. O, to dużo żeśmy dzisiaj zrobili.
Dispenser.
O, creeper!
O, patrz, patrz ile z tych...
Creeper! Oż tam można jebana.
Jezu, a wiesz jak ja się obłowiłem? Znalazłem cały dispenser z tymi, wiesz. A wiesz ile tego jeszcze było?
Czekaj. Nie wiem, ale szukam drabinek. Czemu nigdzie nie ma drabinek?
A ja chcę... Wszystkie zjadłem.
Smaczne były.
<laughs> Tak. Oczywiście to był żart.
A dobrze się trawi celulozę?
Chyba. Bo nie wiem.
A celuloza to przypadkiem nie papier.
No też. A to jadłem ściągi, to jest wina.
24 drabinki.
Że ja jadłem ściągi, żeby mnie nikt nie przyłapał.
A, no to celulozę jadłeś.
<laughs> Poczekaj, ja idę się zabić. Znowu.
You wanna kill me?
I wanna kill me.
A.
Ciekawe, czy doskoczę. Czy ty tak blisko jestem?
Gdzie?
Patrz, bo wpadłem z zarośla. Wystarczy ci tylko trochę pobiec. Trochę pójść sobie dalej i już możesz znaleźć.
Wiesz co, ja zrobię to po swojemu, <laughs> czyli zbuduję tam trochę przejście.
O! Obczaj to jeszcze raz. Popatrz się na mnie.
Czekaj, czekaj, idę.
Popatrz się na mnie.
Chcę, żeby też inni zobaczyli, nie tylko ja. No.
No, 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 no.
Jump. Leci!
Ostatni. I tutaj znowu.
Uuu, dobra, przedłużę ci to, będziesz skakał dalej. A ja będę budował.
<laughs> Dobra, zgadzam się z tobą. Nie, bo to już będzie za blisko.
O, kostek też spadł.
Dobra, już!
Nie, bo ja też chcę sobie skoczyć.
A to będzie za blisko.
No i? Uuu, tam się roi od przyjemnych. To sobie skoczysz wcześniej. Ja robię zejście na drzewo.
To ja wszystkie ściągnę. Będę...
Nie, po prostu skoczysz w tym miejscu. Na przykład, o, stamtąd, gdzie stoisz. Rozpędź się i skocz nagle w prawo. Hopa! <laughs> O, złapał się.
Muszę skacząc. Trzymaj. Yeah.
Tia.
Wszedłem. Zombie, zombie. Mięsko zombie.
Ała. Uuu, czy ja jestem silny?
A jest ten parkour. O, jest następny mechanizm.
Tia. No, ej, czekaj, co on robi?
Grzybki są.
Tak?
Ale nie zbieram grzybków, bo wchodzę do mechanizmu. Au.
Czekaj, czekaj, nie wchodź jeszcze.
Ja pierdolę, tu jest zombie!
Mówiłem, że tam się roi od różnych kolegów.
Ale wiesz, spamuję ręką. Ej, i Creeper wyszedł ze ściany. Przynajmniej próbował wyjść.
Nie pozwól mu, bo rozsadzi mechanizm.
Jezu, a ile ja mam jeszcze czekać na ten zombie, aż zdechnie? Biję mięsem zombie zombiego. Kurwa, zapchałem się.
Bijesz zombie jego pobratnicą.
Czujesz się zajebisty?
<laughs> Tak.
<laughs>
Jest, spadł.
Był, padł, był?
Ciekawe, co tam leci. Boże, co to jest?
Co?
Jest! Potion! O kurde.
Czego?
Wiesz od czym? Od czego?
Od czego?
Zgaduj.
Od łatwopalności?
Nie.
<laughs> Nieśmiertelności?
Od odporności na ten, na ogień.
A, no to...
Bo jest gdzieś jezioro lawy. Oglądałem screenshoty.
Wiem, tam...
Wow.
O, skrzynka. Ty się tam bijesz.
Ej, to wiesz co, może ja to proponuję zrobić tak, żebyś to zebrał wszystko, co tam jest, a ja chciałbym wyjść, tylko nie mam jak. Pomocy.
Co wszystko? Gdzie?
Pomocy! Fuck!
Nie chcesz na przykład drewna?
Nie mam. Nic nie mam.
O, zombie tu się jeszcze ten...
No wiem, ja rozwalam ścianę i próbuję się dowiedzieć, co tam jest.
Czekaj.
Ja już jest prawie, już prawie, już prawie, już prawie. O kur...
Gdzie ty jesteś?
Jezu święty! Ja aż tam się roi od wszystkiego. Jezu!
Co?
Creeper wybuchł. Wybuch. Kupa.
Rzucam ci drabinkę.
Pomocy, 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 pomocy!
Masz drabinki!
Ała, ała, ała!
Masz drabinki z tyłu!
Ginę, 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 ginę. To jest pełno potworów.
Byłeś, zginąłeś, byłeś.
To jest pełno potworów. Musisz naprawdę się nieźle.
Dobra, to co? Nagrywamy już około... No, jeszcze chwilę. Z 5 minut.
Dobra, to...
Gdzie ty jesteś?
Idę po moje rzeczy. Zejdź tam do mechanizmu, a tam jest pełno potworów. Creeper już nie ma.
Nie mam za dużo rzeczy. <laughs> Chyba że...
Daj mi tylko miecz.
Czekaj, czekaj.
Mieczem daj.
Przejdę się. Nie mam twojego miecza.
Ja się przejdę.
Ja sobie idę na dół.
Kurde, ile tego jest?
Opa! I like pussy.
Patrz.
Nie lubię was.
O Jezu. Ile tego jest.
No i dużo tego.
Ja zebrałem chyba wszystkie rzeczy, które trzeba.
No i proszę.
Drabinkę rozwalić.
Nawet nie musiałeś rozbrajać mechanizmu.
Zobaczmy, czy jeszcze leci coś.
Nie, nie ma czerwonego proszku.
To może zabierzmy się za zobaczenie, gdzie jest ta skrzynka.
No to wychodź. Skrzynka jest już... No wyłaź.
A, tędy.
Tak, tędy. I co by...
Dispenser, dispenser.
Dispenser? Nie wiem.
To ja sobie wezmę to.
Ja rozbroję skrzynkę i kończymy, nie? Dobra, come on, come on. To ja idę do domku i najwyżej cię tepnę do mnie. Opa.
Ja szukam tych.
Tędy.
Gdzie to jest?
Oj, aż masz problemy.
No i pod tym będzie.
Powinno być 9 ewentualnie. Nie, 9, bo to po jednym tym. Ile masz potionów?
Czego? Potionów 9.
9? No to tyle, bo tyle wchodzi do dyspensera. Bo one się nie stakują.
Gdzie to jest? Szukam tego. Na pewno?
O, zombie.
O, jest. Znajduję.
Zombie, zombie.
Widzę dispenser. Dobra.
Ja. Nie pytaj. Czekaj. Trzeba. O. Muszę sobie skombinować coś lepszego na drzwi.
Nie ma już.
Dobra, no to tyle.
Spadłem.
Chodźże.
No już idę.
Ja to zrobię w radykalny sposób.
Ja nie chcę mi się. Weź mnie zostaw. Weź mnie zostaw. Ja tu mam...
O.
No, wszystkie 9 potionów.
No. No to co? Kończymy, nie?
No.
Czy chcesz jeszcze coś powiedzieć?
No, przede wszystkim moja pierwsza seria. Prawdopodobnie będzie to seria solo. Na niektórych modach. Pewnie na tych podobnych do Tchuśka, Mo Creatures, tamten brat. Weź mnie zostaw.
Maybe. <laughs> Ja jestem na F5.
Weź mnie zostaw. No właśnie.
Dobra.
Nauczysz się następnym razem.
Dobra, to co? Ja jestem Skiper. Tak, już jestem.
Ja jestem z Xar... Mnie już nie widać.
Tak, i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Ultimate Tree Survival. Siema.
Siema.
I jeszcze jako dodatek do odcinka 5 macie tutaj zdjęcie Xara.